Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Troszeczkę w takiej wieczornej scenerii Was witam, ponieważ jest godzina prawie 12 w nocy, jest niedziela 13 września. Niedługo pewnie idę spać, natomiast stwierdziłam, że trochę brakuje mi tego nagrywania. Wiele się działo, nawet bardzo dużo. Mam jeszcze do stworzenia na pewno jeden filmik, który muszę wrzucić po prostu z naszego wesela, takie jakieś podsumowanie. Natomiast dużo się działo, pracy i tak dalej, ale chcę trochę wrócić tak do takiej siebie, mieć trochę więcej czasu. Wracam też trochę bardziej do gotowania, do ogarniania <laughs> życia, bo tak to tylko dosłownie siedziałam przy biurku i pracowałam przez ostatnie kilka miesięcy. Bo tak jak mówiłam, jest 13 września, a wesele mieliśmy 30 kwietnia. Także nie wiem, co się stało, gdzie minęły te miesiące, pojęcia nie mam. Natomiast chcę wrócić. Tutaj widać psiaczka, tu w tle sobie śpi i chrapie, także jeżeli słychać, to pies, nie ja, <laughs> ani nikt inny. Wracam. Wracam i po prostu chcę mieć gdzieś pamiątkę zapisaną trochę z mojego życia, z moich młodych lat, że tak powiem. Kiedyś do tego wrócić, zobaczyć, jak to było, bo jednak zdjęcia nie oddają tego i zresztą w życiu nie oddadzą ani zdjęcia, ani nawet krótkie filmiki. Takiego filmiku bardziej długometrażowego na YouTubie, gdzie jednak można troszeczkę więcej powiedzieć, co słychać i tak dalej. Także wracam, a ja jeszcze siedzę na kompie. Siedzę na kompie. Jestem sama, bo mój mąż pojechał do rodziny. I to chyba w sumie tyle na dzisiaj. Jutro jest niedziela, więc może jutro jeszcze coś więcej nagram. Bo dużo się dzieje, więc chyba muszę zupdate'ować moje życie. Tak mi się wydaje. Bo co chwilę są jakieś zmiany. I ja sama czasami nadążam nad tym, ile się dzieje u mnie. I chyba mało kto nadąża, jeżeli ja sama <laughs> nawet nie mogę nadążyć. No. Ale to tyle na teraz. Także widzimy się jutro. Cześć wszystkim. Właśnie wstałyśmy, jest w pół do dziesiątej w niedzielę, 14 września. Poszliśmy w końcu późno spać, znaczy <laughs> poszłam, ona już spała. Poszłam spać grubo po pierwszej, bo jeszcze siedziałam i tam robiłam te kilka rzeczy na laptopie.
No i tak, mi się spać chce jeszcze. No ale trzeba wstać. Bo jeszcze mam dzisiaj trochę rzeczy do zrobienia. Cześć wszystkim. Właśnie wstałyśmy, jest w pół do dziesiątej w niedzielę, 14 września. Poszłyśmy w końcu późno spać, znaczy <laughs> poszłam, ona już spała. Poszłam spać grubo po pierwszej, bo jeszcze siedziałam i tam robiłam te kilka rzeczy na laptopie. No i tak, mi się spać chce jeszcze. No ale trzeba wstać, bo jeszcze mam dzisiaj trochę rzeczy do zrobienia. Więc plany na dziś. Jakieś śniadanko, kościół.
Dzisiaj jest poniedziałek, więc wracamy z powrotem do pracy. Byłam już na zakupach, zjadłam śniadanie. I tak samo już za mną jest mój codzienny rytuał od jakiegoś czasu, bo jestem osobą wierzącą. Także no, od kilku miesięcy w sumie wdrożyłam sobie coś takiego, że dzień w dzień, w miarę staram się dzień w dzień, od kilku miesięcy czytam rano Pismo Święte, Ewangelię na ten dzień. I sobie prowadzę taki mój dzienniczek duchowy, gdzie sobie spisuję moje myśli, jakieś, no i przede wszystkim cytat z każdego dnia z Ewangelii. Znaczy ogólnie to spisuję to od poniedziałku do soboty, z tego względu, że w niedzielę jest msza święta, więc jakby już na mszy jakby przeżywam tą Ewangelię danego dnia, więc stwierdziłam, że jakby nie będę pisała tego w zeszycie. No chyba że czasami czuję taką potrzebę, żeby coś zapisać, to po prostu zapisuję. Także właśnie zakupiłam sobie taką Biblię oprawioną. Dodatkowo mam zeszycik, jakiś zakreślacz, długopis. I tak wygląda zawsze mój poranek. Nazwałam to Coffee and Bible. Tak sobie w kalendarzu to zapisałam. Także mam codziennie takie 15-20 minut, chyba że potrzebuję więcej. Tak żeby rano się zaznajomić po prostu z Ewangelią na dany dzień. Ponieważ może dla osób, które są niewierzące, czy może nie do końca praktykują. Ewangelia taki drogowskaz każdego dnia, może żeby coś sobie przemyśleć, często jakaś odpowiedź na nasze nurtujące nas pytania. Także warto, warto i polecam, żeby lepiej po prostu zrozumieć to słowo, co Bóg chce nam przekazać. A teraz byłam w Action jeszcze rano i kupiłam kilka rzeczy. Pokażę Wam to, co kupiłam. Ogólnie na razie nie będę mówić, dlaczego to kupiłam. Natomiast, no, kiedyś Wam pewnie powiem. Kupiłam dwa płótna.
Takie na farby, <laughs> jakkolwiek się to nazywa. Kupiłam pędzle z takimi szpatułkami. Kupiłam farby akrylowe i kupiłam jeszcze taką pastę modelową, bo to się tą właśnie szpatułką robi na płótnie. Nie wiem, może Wam opowiem, jak cokolwiek mi z tego wyjdzie faktycznie. To może faktycznie Wam opowiem. Natomiast na ten moment tak to wygląda. Kupiłam takie rzeczy.
Cześć wszystkim. Już jest wieczór, godzina 19:30 albo 40 i zabieram się za jedzenie kolacji. Jestem po całym dniu pracy. Dzisiaj aż tak dużo się nie działo, natomiast gdzieś tam mam kilka rozmów ze sobą, odpisanie na wiadomości, także gdzieś tam wysłanie jeszcze oferty. Było tego jeszcze troszeczkę do zrobienia i co najgorsze, spędziłam chyba 2 godziny na naprawie drukarki, która nie chciała mi wydrukować dobrych etykiet, bo drukowała mi na zielono zamiast beżowe i w sumie chyba nie udało mi się jej naprawić, więc będę próbowała jutro, ale po prostu myślałam, że mnie coś trafi przez to, no ale nic, stwierdziłam, że na luzie, już sobie odpoczywam dzisiaj, obejrzę sobie coś ciekawego, na spokojnie, jutro też jest dzień, no pewnie <laughs> będę miała więcej nadrobienia jutro, no ale cóż, to trudno, takie życie. I pokażę Wam, co pysznego jem. Mam smażoną marchewkę z czosnkiem granulowanym, papryką wędzoną i papryką słodką, no i solą i pieprzem. Przysmażoną, zazwyczaj ją piekę w piekarniku, ale mi się nie chciało, także pewnie będzie bardziej chrupka. Tutaj mam zrobiony taki ala sos czosnkowy ze skyru, czosnku w proszku, tak kocham czosnek w proszku. Czosnku w proszku, soli i pieprzu, trochę cebulki dymki jeszcze jest w tym. Trochę smażyłam z tą taką część białą, smażyłam z marchewką, a tą zieloną część dałam na wierzch. Tu jest kanapka z humusem, tutaj są jakieś resztki szynki i tam jest połowa pomidora. No nic, lecę jeść, coś włączę i to tyle.
Cześć Wam. Jest już czwartek i szczerze nie wiem, kiedy ten czas minął. Naprawdę. Ostatnio chyba odzywałam się do Was w poniedziałek. A czuję, jakby dzisiaj był dopiero wtorek, a nie czwartek, ale już jest czwartek. Natomiast opowiem Wam w skrócie, co się działo. Tyle się działo, że ogólnie jakoś tak nie miałam trochę czasu, kiedy wyciągać telefon. A wyciągałam telefon tylko po prostu przy nagrywkach, bo miałam też sporo nagrywek na mój profil. Profil firmowy oczywiście. No, ale ogólnie muszę się pomalować, bo zapomniałam <laughs> nagrać po prostu kilka jeszcze Bo zapomniałam po prostu nagrać kilka jeszcze wideo, także muszę jeszcze raz to dograć. Opowiem wam po prostu w międzyczasie, co się działo każdego dnia. Także myślę, że to jakoś tam powiedzmy nadrobi <laughs> te kilka dni i wyjdzie z taki trochę weekly vlog. Natomiast no tak, muszę się w ogóle przyzwyczaić do nagrywania na bieżąco, co robię. No bo po prostu nie jestem też przyzwyczajona, żeby gdzieś tam wyciągnąć kilka razy w ciągu dnia telefon i pokazać Wam. <laughs> Przejdźmy do mojego makijażu. Tak, ogólnie na co dzień, ale też do nagrań, no bo jakby później już zostaję w tym makijażu, więc nie chciałoby mi się, nie wiem, zmywać czy cokolwiek, nie miałabym nawet na to za bardzo czasu. Także lubię zarazem makijaż, który wygląda w miarę naturalnie, ale zarazem jest też no, lekki po prostu dla skóry, wygodny na co dzień. Więc ja używam Misshy, kremu BB, jak widać już prawie na wykończeniu, ale oczywiście czekają tutaj na mnie już kolejne opakowania. Gdzieś tam nie ukrywam, że czaję się na <laughs> promocję i po prostu wtedy kupuję kilka opakowań. Najczęściej kupuję go w Hebe. No i jestem mega zadowolona, od kilku dobrych lat go używam, także krem BB. No dobra, to może zacznę od tego, co się działo we wtorek. Ale najpierw sama sobie muszę przypomnieć, co się działo we wtorek. We wtorek miałam od rana mega dużo pracy i wiedziałam, że się muszę spieszyć, dlatego że odbierałam mojego chrześniaka ze szkoły i później nim się zajmowałam, także wiedziałam, że muszę się pospieszyć i o tej 14 coś odebrać go ze szkoły, więc był po prostu wyścig z czasem, żeby to jakoś ogarnąć, bo wiedziałam, że no jakby sama z nim zostaję, więc później już zbytnio nie popracuję. No i jakby dobrze się domyślałam, że tak będzie, także przycisnęłam do tej 14. Odebrałam go, przyjechaliśmy, zjedliśmy obiad i pojechaliśmy, żeby pojeździł sobie na hulajnodze w skateparku, bo jakąś zajawkę ostatnio złapał na ten skatepark. Także w sumie to nie było ogólnie w planach. <laughs> Natomiast na szczęście nie padało, więc mogliśmy sobie na to pozwolić, żeby pojechać. No był zachwycony, później miał basen, także na szczęście ja już <laughs> nie musiałam, że tak powiem, z nim iść na basen. Ogarnęłam sobie jakieś inne rzeczy w międzyczasie, jak on był na basenie. No i wrócił z tego basenu. No i też było zajmowanie się, wiadomo, nim. Później jeszcze coś ogarniałam sobie wieczorem, jak poszedł spać. No ale noc miałam ciężką, <laughs> bo mnie kopał w nocy trochę. A gdzieś tam no nie jestem przyzwyczajona do spania z małym dzieckiem. Znaczy z małym, no, szkolnym dzieckiem, małym szkolnym. Także gdzieś tam wiadomo, no miałam bardzo niespokojną noc, co chwilę się budziłam. Także w sumie spałam ciągiem może 3 godziny czy 4. W sypialni była popsuta roleta, więc nie mogłam nawet zasunąć, żeby rano słońce nie świeciło i żeby się za wcześnie nie obudził.
Więc czułam, że to będzie wcześnie, ale liczyłam na to, że to nie będzie za wcześnie. No i na szczęście się udało nie najgorzej, bo o 6:20 się obudził. Także no od 6 w sumie... Znaczy o 6:20. O 6:20 to ja się obudziłam, a on się już wcześniej kręcił. Także była pobudka. No i poszliśmy już ogarniać, przygotowywać się do szkoły, bo miał na 8. Także było gotowanie. Gotowanie, robiłam mu pancake'i, kanapę, a nie, nie kanapki, hot dogi miał wtedy. Hot dogi do szkoły, bo sobie tak wymarzył. I ogólnie byłam po prostu nieprzytomna. A mój mąż jeszcze mnie poprosił, żebym po niego przyjechała do Krakowa, bo akurat wracał z nadmorza od rodziny. Ogólnie to w czarno to wiedziałam, że ja pojadę. Na początku mega nie chciałam, ale mnie ubłagał, żebym przyjechała. <laughs> A stwierdziłam, a w sumie dobra, tam w miarę pogoda nawet ma być, to jeszcze się może przejdziemy po centrum, czy tam po Kazimierzu. Także pojechałam, wzięłam naszego psiaka, naszą Daisy i pojechaliśmy po niego. Już początkowo miałam mojego chrześniaka odebrać ze szkoły, ale tam się udało, że dziadkowie go odebrali. Działo się działo, więc niespodziewanie jeszcze wczoraj wylądowałam w ogóle w Krakowie. Zjedliśmy obiad. W ogóle polecam Wam mega w Krakowie taką wietnamską kuchnię, która się nazywa My Vietnam i jest na Zabłociu. Jest tam przepyszne jedzenie, to jest naprawdę od lat nasza ulubiona knajpka na Zabłociu. Zawsze tam praktycznie chodzimy, jak jesteśmy. Także zjedliśmy tam obiadek, przeszliśmy się na spacer, chociaż wczoraj zrobiło się już nawet zimno wtedy, jak chcieliśmy się przejść, no ale jeszcze było nie najgorzej. Przeszliśmy się, no i wracaliśmy już praktycznie do domu. To była środa. Tak, to była środa. No i w ogóle tak samo wczoraj, zanim jeszcze pojechałam do tego Krakowa, to miałam po prostu milion nagrywek. Znaczy sama sobie tak oczywiście zaplanowałam. No ale gdybym nie zaplanowała, to by się one nie odbyły w ogóle, więc no tak to jest, jak się <laughs> prowadzi własną działalność. Jakby jak sobie nie rozkażesz, to nie da się, żeby coś powstało. No, także właśnie na wczoraj miałam to zaplanowane, zrobiłam, ale zapomniałam sobie nagrać tych dwóch czy trzech jeszcze filmików. A dziwiłam się tak właśnie wczoraj, bo miałam zaplanowane 1,5 godziny nagrania. Tak, w razie czego, gdybym miała jakieś opóźnienie. A ja to zrobiłam w 40 minut. Tak naprawdę wszystko. I ja się tak mega zdziwiłam. Jakim sposobem w ogóle to się stało, że ja skończyłam wcześniej. No i jakby wszystko jasne, no bo ja nie nagrałam wszystkiego. I w ogóle się dziwiłam właśnie, co ja tak miałam jakoś mało do nagrania. No ale to był mój błąd, bo... No ale to w ogóle przez to, że chyba byłam zmęczona po prostu.
I mój mózg nie do końca działał i nie ogarnął, że po prostu ja miałam jeszcze zapisane scenariusze w notatkach, tylko jakby w innej notatce i skorzystałam z tylko tej jednej zamiast nagrać tych dwóch. Ech, no ale cóż. No i tak wyszło. I dlatego właśnie dzisiaj muszę to dograć. Takież to życie. W ogóle jestem ze wszystkim trochę do tyłu, ale z drugiej strony staram się nie przeginać z ilością, bo ja to tak lubię, a później cierpię przez to. Bo jakby no nie jestem w stanie zrobić naraz wszystkiego, jestem ja jedna, ale lubię sobie czasami no niestety dowalić za dużo. No i później nie wyrabiam, spada mi motywacja przez to też i no jest źle, więc staram się trochę mniejszymi krokami, a do celu. Dlatego też mam po kilka po prostu zadań dziennie, a nie po kilka prawie naście. No, żeby po prostu wszystko zrobić. No, ale przez wczorajsze niewyspanie obudziłam się sama w ogóle dzisiaj po 7, jeszcze chwilę przed budzikiem, bo chciałam się wyspać i powiedzmy w jakimś stopniu chociaż troszkę odespać sobie tę wczorajszą pobudkę. No, oczywiście obudziłam się kilka minut wcześniej, dobrych minut wcześniej. W ogóle zapowiada się piękny weekend teraz. Mamy jakieś tam wstępne plany, żeby gdzieś pojechać. Z jednej strony poszłabym dziś się przejść trochę w góry, bo będzie ciepło, a nie byliśmy w tym roku w ogóle w górach, mieszkając od czerwca już z powrotem praktycznie w górach. Także liczyłam, że może się przejdziemy, właśnie weźmiemy psiaka, bo ona lubi chodzić. <laughs> No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie, bo w ogóle, no jeszcze jutro jest jakby piątek, więc no jeszcze jest czas. Zapomniałam powiedzieć, że we wtorek jeszcze rano też się spieszyłam jakby z tym wszystkim właśnie, żeby zdążyć odebrać tego chrześniaka mojego ze szkoły. Jeszcze rano nagrywałam UGC właśnie z pancake'ami. Więc tutaj jeszcze dogrywałam jedną właśnie rzecz do mojego portfolio, bo dziś jest czwartek i dzisiaj mam konsultację z taką Natalią o godzinie 15. No i właśnie będziemy omawiać moje portfolio, czy coś tam jeszcze zmienić i tak dalej. Także musiałam to wszystko ogarnąć, żeby zdążyć. I wczoraj w ogóle byłam tak do tyłu ze wszystkim, jeszcze byłam tak zmęczona właśnie przez to niewyspanie. A musiałam jej to wszystko wysłać. Jeszcze miałam kilka, dobrze, że w ogóle takie miałam kilka filmików, które miałam dorzucić do portfolio. I na szczęście miałam je już złożone, więc tylko praktycznie ten jeden filmik musiałam ogarnąć, no ale w miarę szybko mi to poszło. No i musiałam zaktualizować trochę portfolio, bo w ogóle jak jeszcze byłam narzeczoną panną, <laughs> więc miałam stare nazwisko.
Także dobrze to w ogóle zauważyłam, a w sumie już w ostatniej chwili to zauważyłam, kiedy miałam mi to wysłać. Także właśnie na szybko jeszcze zmieniałam to moje stare nazwisko i wysłałam do sprawdzenia, no i właśnie dzisiaj mamy spotkanie, no i będziemy to omawiać. W ogóle Wam może podlinkuję tutaj mój profil, bo w sumie go dopiero go stworzyłam na Instagramie odnośnie właśnie UGC, natomiast może ten temat Was będzie interesował, to w razie czego nawet tak naprawdę mogę coś wspominać tutaj w filmikach na ten temat, albo w ogóle osobny filmik jakieś nakręcić na temat UGC. Ja to robię, jak teraz się przygotowuję i tak dalej, więc jak bylibyście ciekawi, to spokojnie możemy poruszyć ten temat, ale dajcie mi znać w komentarzu. Aha, bo mam dwa tusze takie same. Nigdy nie wiem, który jest już jakby troszkę zaschnięty i może trzeba go już wyrzucić, a który jest git. A ten jest chyba okej. Tak, no tusz do rzęs robi robotę. A w ogóle Wam polecam mega ten tusz. Ja go używam od gimnazjum. Naprawdę mega długo. Z Eveline to jest Extension Volume 4D. I naprawdę on tak fajnie wydłuża rzęsy, bo ja ogólnie mam dosyć grube swoje rzęsy, a strasznie nie lubię tych takich tuszy, które tak sklejają i tak zlepiają rzęsy. Jejku, strasznie nie lubię takich. A niestety jest ich ogrom na rynku, jakbym nawet mogła rzec, że większość. Także no ten mam po prostu sprawdzony od tylu lat i nie wyobrażam sobie w sumie zmieniać na jakiś inny. Wiem, że po prostu byłabym raczej niezadowolona. No ten jest naprawdę świetny. Także Wam bardzo, bardzo, bardzo polecam. Czy sobie malniemy usta. Właśnie wczoraj do nagrań sobie nie pomalowałam ust. Jakoś tak łyso było. I jeszcze rozświetlacz. Ja to tak wiecie, ja nie jestem profesjonalną jakąś makijażystką. Ja to tak się maluję jak czuję. <laughs> Ale raczej zawsze to tak wygląda. Jedynie na jakieś super okazje nakładam cienie, a jak czasami mam flow, to sobie nakładam po prostu rozświetlacz na powieki. A w sumie nawet trochę sobie nałożę. No tak ładnie wygląda, że tak rozświetlone jest oko. Nawet nie trzeba dużo tego nakładać. Jest naprawdę ok. O. Oko jest rozświetlone, od razu to wszystko wygląda lepiej. Mam taką końcóweczkę już w ogóle złamaną, bo wypada. To jest kredka od Kylie Jenner. Mam ją dosyć długo, ale już jest dosłownie taka malusia.
Mamy to. Teraz nakładam jaśniejszej szminki, żeby tak rozjaśnić na środku. Trochę paluchem, paluch zawsze najbardziej działa. I kochani, mamy to. Tu odkładam jeszcze perfumik. Jakoś w ogóle, ja uwielbiam perfumy, powiem Wam. Ups. <coughs> Nie wyobrażam sobie bez. W ogóle mam jakieś z DM. Arabskie perfumy. Takie. Są spoko, są mega mocne, więc to też nie dla każdego na pewno. Natomiast są naprawdę fajne. Przedziałek. I słuchajcie, gotowe. W ogóle powiem Wam coś śmiesznego. Ostatnio patrzę się w lustro i tutaj zaczęła mi rosnąć jakby taka mini grzyweczka. I nie wiem, skąd to się wzięło, bo ja sobie nie ucięłam żadnych włosów ani nic takiego. I patrzę, a po prostu rośnie mi tutaj jak taka mini grzyweczka. I to mi tak zachodzi na czoło i to mnie <laughs> tak irytuje. Odkąd to rośnie i zauważyłam to w ogóle. Nie poradzę. No dobrze. Zakładam okulary, bo bez okularów jest średnio. I lecę nagrywać, także słyszymy się później. W ogóle wiecie co? Nie wspomniałam Wam o takiej ważnej rzeczy chyba. Tak mi się wydaje, że nie mówiłam tego wcześniej. Natomiast każdego dnia czytam sobie Ewangelię na dany dzień, bo jestem wierząca. Więc każdego dnia czytam Ewangelię na dany dzień i właśnie tego jeszcze nie zrobiłam dzisiaj. Także mam zamiar to jeszcze nadrobić przed nagrywaniem, bo mam takie poczucie, że źle się zaczyna dzień, jeżeli tego nie zrobię. To jest taki mój rytuał, rozpoczęcie danego dnia. Czasami w Ewangelii jest coś, co mega trafi do mnie. No i to oczywiście po prostu inaczej się zupełnie pracuje. Także nie wyobrażam sobie teraz za bardzo zaczynać pracy bez tego. Więc zaczynamy.